Witam na moim kanale. Dzisiaj rozbieramy ten silnik. Wezmę sobie magnes, żeśmy wiedzieli. I tak, rozebrałem tą górną, obciąłem. I teraz oczywiście wszystko to, co przyciąga, pójdzie do złomu. Ktoś powie, a mogłeś to jeszcze na mniejsze rozebrać. Nie, nie będę tego. Oczywiście kawał aluminium chyba. Muszę sprężyny powyciągać. I teraz to, co najważniejsze, ale kable tu jeszcze przeszkadzają. Muszę to jakoś zrobić tak. Zaraz sprawdzimy, czy to jest miedź, czy oszukane znowu. Dwa razy trafiłem, że było oszukane niestety. Zastanawiam się, czemu te moje też to to wszystko jest od oleju i tego płynu się źle to robi. Co one takie tępe? Oczywiście tu trochę jeszcze powrzucam pierdół i pójdzie na złom też. Wiadomo, to było to, ta górna część. No i spójrzcie na to. Co zobaczymy, czy to jest miedź, czy nie miedź. No, obracaj się. No, chyba miedziucha będzie. Kawał kloca będzie. Podkręcam to jeszcze. Może z wami, może nie z wami. Jak chcecie. Oczywiście pomocnik mój jest. Gdzie by on mógł być? Tak, sprawdź, czy wszystko odkręciłem. O nie, muszę znaleźć. Oczywiście kot wszystko musi sprawdzić. Us. Jedną ręką to będzie ciężko. Ale zobaczymy.
Lecimy to tak. To jest dobre, że te śrubki robią tak, że z jednej strony macie z jednej strony macie gwint, powiedzmy na dziesiątkę tą śrubę, a z drugiej strony na większy lub mniejszy klucz. Zostawiasz mi pełno sierści, dzidziek. Cały jestem nie dość mokry, bo u nas pada. A musiałem iść zobaczyć do przepiórek, czy nie mokną, czy mają wodę, bo jutro trzeba do pracy iść. Śrubki wędrują tam. Chociaż może zostawię koledze, będzie chciał. To może ja się nazbieram. No. Przeskok mojego kota. Jestem w ciuchach, w których byłem na działce. Już chciałem to rozebrać, wam pokazać, bo to jest do oleju. Wiecie, spodnie takie. Skarpetka każda inna. No ale co, na działkę nie będę brał porządnych rzeczy. Szczególnie jak w większości zalało dzisiaj. Takim mieć to ja lubię. Jest co obierać, nawet jeśli by to było aluminium. To wiecie, jest to duża ilość. Nie, że obieracie parę tych i się okazuje, że namęczyłeś się, namęczyłeś się, a tam nawet nie ma paru deko.
Maszynowo chyba to przykręcają, jak myślicie? Już niemożliwe, żeby tak ktoś dokręcił ręką. Czy tam... O. Patrzymy, czy to się da normalnie rozdzielić, czy zaś kłopot będzie. Nie, nie będzie kłopot. To jest ten. Kurczę, kawał kloca. Gdzie co robić? A to zobaczę, czy to da się tak, czy trzeba będzie użyć grubszego sprzętu chyba, żeby to rozdzielić. Albo na działce młot dwa razy uderzyć i odzyska się całkowicie aluminium. Tam złom się zbiera, no ale z tego jestem dumny. Będzie co robić. Piękny kawałek miedzi. Będzie co w tygodniu rozbierać. Dziękuję bardzo.